Cześć, witam Cię na moim kanale. Ja mam na imię Michał, a to jest kanał poświęcony klasycznej męskiej elegancji. W dniu dzisiejszym będziemy rozmawiali sobie, jak się pewnie już domyślasz, o poszetce, czyli tej małej, ozdobnej chusteczce, którą wkładamy do kieszeni piersiowej w marynarce. W jakim celu? Zaraz Ci na to pytanie odpowiem. Zostań ze mną, zapraszam. Tak jak na wstępie wspomniałem, poszetka. Tym się dzisiaj zajmujemy. Co to jest poszetka? Jest to niewielkich rozmiarów ozdobna chusteczka. Zwykle, mówię zwykle, bo są oczywiście jakieś modowe wariacje na ten temat, natomiast zwykle, to namawiam do klasyki, poszetka to jest kwadrat, zwykle o boku trzydzieści trzy. Dlaczego taki rozmiar? Ano z prostego powodu. Jest to rozmiar, który pozwala w sposób estetyczny wyeksponować produkt, czy wyeksponować poszetkę. Do tego wszystkiego nie wypycha kieszeni piersiowej marynarki w sposób znaczny. Jeżeli weźmiemy pod uwagę praktycznie każdą inną wielkość boku, czyli automatycznie wielkość poszetki, po prostu będziemy ten materiał musieli gdzieś schować. Więc w sposób naturalny, jeżeli on nie wejdzie głęboko do kieszeni, wyjdzie i wypchnie tą kieszeń na zewnątrz, tworząc tutaj mało estetyczną bombę. Dlatego ja rekomenduję poszetki o wielkości trzydzieści trzy na trzydzieści trzy. Może czasem warto zaeksperymentować z troszkę większą, na przykład, ja wiem, trzydzieści pięć na trzydzieści pięć, ale to jest gdzieś maks. Nie będziemy tu chodzili z taką bombą. Dlatego trzydzieści trzy na trzydzieści trzy jest moim zdaniem sprawdzonym i przetestowanym przeze mnie przez wiele lat, jak i <laughs> wielu moich klientów rozmiarem. Dlaczego ja oferuję tego typu poszetki o takiej wielkości? Z prostego powodu. Większość osób jednak, nie oszukujmy się, posiada ubrania gotowe, kupione w sklepie, tak zwane ready to wear, R T W. Ubrania te mają dość płytkie, czy marynarki konkretnie mówiąc, mają dość płytkie kieszenie, dlatego te poszetki, ten rozmiar idealnie się sprawdza. W zasadzie jest to rozmiar, można by powiedzieć, uniwersalny. Dlaczego? Dlatego ktoś powie, a jak sobie uszyję marynarkę? No to jak sobie uszyjesz marynarkę, to możesz krawcowi oznajmić, że masz tego typu poszetki i chciałbyś, żeby tą kieszeń dostosował do wielkości Twojej poszetki, żeby ona się cała tam mieściła, a jednak nie wypychała tej kieszeni nadmiernie. Dlatego w mojej ocenie jest to dość fajne i uniwersalne rozwiązanie w sensie wymiaru. Kolejna kwestia, jeżeli chodzi o poszetki, porozmawiajmy sobie trochę o ich jakości. O jakości poszetki świadczy rulonik. Jak widzicie, poszetka jest obszyta rulonikiem, dzięki czemu składając ją w sposób na przykład taki, widzicie, mamy to, te, te kanty To wszystko jest takie lekkie, estetyczne. Absolutnie nie polecam. W ogóle jeżeli widzicie poszetkę, która jest w jakikolwiek sposób inny obszyta niż rulonikiem, odłóżcie ją na bok, to nie ma sensu kompletnie. Czyli co świadczy o jakości poszetki? Właśnie ten rulonik. To jest pierwsza sprawa, na którą zwracamy uwagę. Druga sprawa, materiał, z którego jest wykonana poszetka. Chusteczka ta powinna być wykonana z jednego z trzech materiałów: len, wełna i jedwab. Najszlachetniejszym materiałem jest oczywiście jedwab. Len tylko i wyłącznie moim zdaniem do eksponowania, jeżeli chodzi o T V folda, na przykład taki sposób ułożenia poszetki lub jakiś two three point, czyli trzy, dwa lub trzy punkty wystające z kieszeni. To są te akceptowalne, jeżeli chodzi o len złożenia poszetki. Natomiast pozostałe, wełna i poszetka jedwabna, to jest praktycznie dowolność. Ja preferuję ułożenie tak zwane puff, bym powiedział, czyli tak zwana pufka, czyli mamy poszetkę, kładziemy ją na środku, na ręku, łapiemy na samym środeczku, zakręcamy, dwa, trzy, składamy lekko, tak zakręconą i złożoną poszetkę wkładamy do kieszeni i już. Cała magia. Pufka gotowa. Nie możemy spędzić przed lustrem dwudziestu do trzydziestu minut na układaniu poszetki, no bo to będzie efekt, jakbym to z angielskiego można by nazwać trying too hard, czyli staracie się za bardzo i to widać i to nie wychodzi. To musi być na coś naturalnego, coś takiego na zasadzie złożyłem i wyszedłem. Nawet wręcz w biegu, w momencie kiedy zakładacie marynarkę, bierzecie do ręki poszetkę i wiele, czy długo o tym nie myśląc, zmierzacie w stronę przedsionka w domu, żeby założyć buty i to jest te pięć do siedmiu sekund, gdzie sobie tą poszetkę skręcacie, układacie, prostujecie przed lustrem ostatni, poprawiamy i poszedł. Jaką rolę pełni poszetka? Ozdobną tylko i wyłącznie. Kiedyś historycznie uważano, czy uważano, robiono, wkładano tutaj chusteczki, ale były to chusteczki bawełniane, one też służyły do wycierania nosa, rąk czy czegokolwiek, generalnie rzecz biorąc były funkcyjne. Natomiast w tej chwili prosta zasada, którą należy sobie gdzieś tam przyswoić i zaakceptować. One for showing, one for blowing, czyli jedna do pokazywania, a druga schowana w wewnętrznej kieszeni marynarki, właśnie blowing, czyli właśnie taka użytkowa. Wtedy jedyny słuszny, akceptowalny materiał to jest bawełna. Co jeszcze możemy powiedzieć o poszetce? Ano tyle, że wnosi bardzo dużo wzoru i koloru. To, to jest jej, czyli showing. Dlatego nie warto kupować w mojej ocenie nudnych, jakichś jednokolorowych czy jakichś takich nudnych, mówiłem to już, poszetek. Warto postawić na poszetki, które będą uzupełnieniem naszych stylizacji. Tutaj akurat nie zakładałem krawata, jest to film o poszetce. Czemu miałbym zakładać Stefanowi krawat, skoro Stefan nawet głowy do roboty nie wziął? No to i krawata miał prawo zapomnieć, tak? Natomiast wziął poszetkę, super. I ta poszetka, jak widzicie, błękitna koszula, szara marynarka No i poszetka jako uzupełnienie, jako ten w zasadzie jedyny element wzorzysty, czyli mamy strój korporacyjny szary lub granatowy, do tego błękitna lub e, biała koszula. My możemy tutaj zagrać tylko krawatem i tylko i wyłącznie poszetką, niczym więcej. To są elementy, które gdzieś tam nas wyróżnią. Więc jeżeli składamy do jakby kupy cały strój, e, gdzieś spodnie, marynarka, koszula, to wszystko już pasuje. Dodajemy do tego krawat, czyli pierwszy element, który wnosi nam wzór i kolor do stylizacji. Jest takim trochę takim pierwiastkiem, taką szczyptą indywidualizmu w tym wszystkim, w tym, tym całym, nazwijmy to korporacyjnym świecie, jakieś tam banki, ten dress code jest dosyć sztywny. Natomiast właśnie krawat to jest wzór, kolor, czasem faktura, na przykład jeżeli weźmiemy pod uwagę grenadynę. Film o poszetkach, więc oczywiście poszetka jest tutaj kropką nad i, ona pasuje do krawata, fajnie spina pozostałe kolory, może jakiś wnosi dodatkowy kolor, może jakiś wzór. Jeżeli nie nosimy krawata, to poszetka to jest kompletny must have. Zobacz, jak to wygląda bez poszetki. Szara masa, tu jakieś wycięcie, to w ogóle sensu nie ma żadnego. Natomiast magia, poszetka wnosi nam wzór i kolor, coś się zaczyna dziać. Czyli podsumowując, bo to dość prosty produkt, wnoszący i mączący w sposób pozytywny w naszej stylizacji, więc nie warto, abyś się tego pozbawiał jakby chęci, czy generalnie, żebyś się pozbawiał poszetki. Nie wiem, czemu miałbyś to robić, więc jeżeli to robisz, przestań, wejdź sobie, kup jedną, dwie, trzy poszetki, pomyśl, w jaki sposób one będą uzupełniały Twoją stylizację, przejrzyj sobie szafę, zobacz, jakie masz koszule, jakie masz marynarki, zobacz, jakie masz krawaty, wybierz sobie jedną, dwie, trzy poszetki, zacznij od czegoś, a zobaczysz, że w pewien sposób się od tego uzależnisz. Jeżeli nie nosisz krawatów, to tym bardziej powinieneś nosić poszetki, bo jest to, tak jak mówię, coś dodatkowego, czyli dodatkowy wzór i kolor. Poszetka, tak jak powiedziałem, nie pełni żadnej innej funkcji. One for showing, one for blowing. Tyle w temacie. Podsumowując, i pomijam tutaj rozmiar poszetek, to w zasadzie tak naprawdę nie świadczy o jakości tej poszetki. Rozmiar jest kwestią dość indywidualną. Ja oceniam, że ten trzydzieści trzy trzydzieści pięć jest dobry, ponieważ w znaczący sposób nie wypycha kieszeni. Pamiętaj, jeżeli chodzi o poszetki, że wzór tak naprawdę jest dla Ciebie. Jeżeli wybierasz sobie poszetkę, która ma fajną grafikę, to i tak wiadomo, że jak ją złożysz, tej grafiki nie będzie widać, ale kupujesz to dla siebie, dla własnej satysfakcji. To jest tak jak podszewka w marynarce. Masz jakieś wzory pin-upowe, masz jakieś kasyno, ulicę Nowego Jorku, czaszki czy różne inne dziwne, nieprzyzwoite wzory. Nadal podszewkę robisz dla siebie. Wszywasz tą podszewkę w marynarkę dla siebie. To cię cieszy, masz tam czachy, tak? Jesteś na spotkaniu biznesowym, masz granatowy garnitur, leży jak po prostu genialnie. Poważne tematy, a ty masz te czachy. Nikt o nich nie wie, tylko ty. I coś takiego właśnie jest w poszetce, gdzie jeżeli masz duży wzór nadrukowany na tą poszetkę, on też jest dla ciebie. Dopiero jak rozłożysz tą poszetkę i pokażesz wszystkim, co jak to wygląda, no to podzielisz się ze światem tym wzorem, natomiast nadal po złożeniu są to jakieś takie właśnie fikuśne bohomazy. Robisz to dla siebie i rób to dalej. Wzór i kolor.
To jest funkcja poszetki, obszywana rulonikiem. To świadczy o jakości przede wszystkim. Wzór i kolor to są kwestie indywidualne. Dopasuj wzorem i kolorem poszetkę do swojej szafy, do tego, co masz w tej szafie, do swoich krawatów i reszty garderoby. Materiały naturalne, tylko i wyłącznie, żadne inne. Jedwab przede wszystkim, wełna w drugiej kolejności i trzecia len. Jedwab i wełna, o tym jeszcze nie mówiłem. Jedwab i wełna. Jedwab bardziej pasuje, pasuje do lekkich stylizacji w stronę lata, w stronę wiosny wczesnej, ewentualnie jesieni. Natomiast wełna pasuje do tweedów, do, generalnie do takich cięższych optycznie, wizualnie, ale i nie tylko, tylko fizycznie cięższych materiałów i ona się troszkę lepiej będzie komponowała niż jedwab. No ale to też jest kolejna kwestia, nie musisz aż tak bardzo na to zwracać uwagę, chyba że na przykład nie zakładasz płaszcza, tak? No jak nie zakładasz płaszcza i zakładasz grubą tweedową marynarkę, no to warto, żebyś postawił na wełnianą poszetkę. Natomiast jeżeli zakładasz powiedzmy tego typu marynarkę, stosunkowo lekką, to jest chyba dwieście osiemdziesiąt albo dwieście dziewięćdziesiąt gram, to ten jedwab wygląda fajnie. Wełna może wyglądać trochę pretensjonalnie przy tym splocie materiału i przy tej gramaturze materiału, czyli to jest kolejna kwestia, w jaki sposób to gdzieś tam ograć i, i użyć. Warto jest mieć dwie, trzy, cztery, pięć tych poszetek jedwabnych i z jedną, dwie w mojej ocenie wełniane w zupełności wystarczą. Wełna charakteryzuje się również tym, że nie błyszczy w żaden sposób tak jak jedwab. Jedwab jest materiałem błyszczącym, wełna stonowanym, spokojnym, takim matowym. I to jest kolejna różnica. Lnem się nie zajmujemy, no bo len to T V Fold, Three Point, nuda. Zwykle lniana, jedna poszetka lniana wystarcza i jest to całkowicie biała poszetka. Koniec. Prosty produkt. Wzór, kolor, to robisz dla siebie. To odróżnia poszetki tak naprawdę. To by było na tyle. Poszetka, dość prosty produkt. Mam nadzieję, że wszystko wyczerpująco wyjaśniłem. Natomiast jeżeli miałbyś jakieś pytania, chciał podyskutować o tym, proszę zadaj mi je w komentarzu na dole pod filmem. Łapka w górę, jeżeli materiał Ci się podobał, zasubskrybuj, a już więcej tego typu filmy Ci nie będą uciekały. Jak dodatkowo naciśniesz dzwoneczek, to YouTube będzie Ci wysyłał powiadomienia o każdym nowym materiale na moim kanale. Tymczasem żegnam się z Tobą, do następnego odcinka. Dziękuję, cześć.